Już wczuwam się powoli w rolę taksówkarza. Jem w aucie. A tak poważnie, dzwoniłem dzisiaj do partnera i umówiliśmy się na wstępną rozmowę. Nie mówię, że myślę jakoś o tym poważnie, ale w sumie przecież nie zaszkodzi spotkać się, porozmawiać. Zaraz może spotkam jakiegoś kierowcę na mieście. Też zapytam u źródła, jak to wygląda. Bardziej mi chyba chodzi tak pobawić się z miesiąc, dwa, trzy. Kwestia tylko, na ile są umowy właśnie, dlatego chcę spotkać się z partnerem i zobaczyć, jakie tam tak naprawdę warunki są, jak ta umowa wygląda, doczytać, nawet wziąć do, do domu, skonsultować z kimś i wtedy można by się decydować. Jak nie byłyby to jakoś długotrwałe zaangażowanie, można przecież w każdej chwili zrezygnować, tak? A mogłoby się w sumie okazać całkiem niezłe rozwiązanie. Zawsze to jakieś nowe kontakty. Nawet gdyby się nie udało, to zawsze coś dobrego można z tego wynieść. Zawsze to jakaś przygoda, jakieś doświadczenie.